Siemano widzowie, z tej strony SeviFN, dzisiaj gramy w Splitgate, czy jakoś tak ta się gra nazywała.
Gain the lead.
Splitgate, tak, mam rację. Nagrywamy z tej gry odcinek, pierwszy na tym kanale z tej gry będzie odcinek. Jeżeli wam się spodoba taki odcinek z tej gierki, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem.
Lost the lead.
Jeżeli chcecie jakieś kolejne typu gier, takich jak Splitgate albo jakieś inne gry typu Roblox, jeszcze raz Fortnite, to po prostu napiszcie w komentarzach. A ja bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do odcinka. A, i miałem was bardzo przeprosić za to, że w ostatnim odcinku wyłączone zostały komentarze. Nie wiem, co się stało, próbowałem jakoś włączyć, ale coś się zepsuło i się nie udało jej włączyć, dlatego was bardzo, za bardzo przez to przepraszam i mam nadzieję, że mi wybaczycie. No i co, już ja już nie będę przedłużał i was zapraszam do odcinka.
5 minutes remaining.
Dobra, ja w tą grę gram, nie wiem, który raz w życiu, <laughs> grałem w to kiedyś, ale krótko w to kiedyś grałem. O, dead? Nie wiem, mam nadzieję, że to jakieś 3 fragi chociaż zrobię w tej grze, bo no, nie będzie za kolorowo, jak nie zrobię żadnego. To ja dostaję? Skądś? Co? Aha, plecy miałem. Zobacz, pokaż. Tak, plecy chyba miałem. Dobra, widzowie. Nie, zabiłem?
Tied the leader.
Asysty. Dobra. No nie, zginąłem. Dobra, szkoda.
Lost the lead. Tied the leader.
Było bliziutko, co prawda.
Gain the lead.
Nie, plecy!
Gain the lead.
Nie, ja zginę. Wiedziałem, że zginę. Kurde. Dobra, było blisko, widzowie, było blisko.
Gain the lead.
Kurde, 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 kurde.
Kingslayer.
Dead? Chciałem was poinformować, widzowie, że jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek na moim kanale z Granny, więc wyczekujcie. I po prostu wyczekujcie, no wyczekujcie, po prostu wyczekujcie. Dead i zginę.
Kingslayer.
No, dostałem. Dobra, nie dziwię się, że zginąłem, bo było tam trzech. Ale no. No. Przepraszam, że tak mało widzowie mówię na filmikach, ale no próbuję się skupić na grze, żeby jak najlepiej nam to wyszło, żeby wam się podobały jak najbardziej filmiki.
Ojdź, tam ktoś jest. Tam ktoś jest. No nie trafiłem ani jednej pestki. No w sumie, czyli jak zawsze. Mogę tu przejść? Nie, zniknął portal. Dobra, bez portalu też się dobra. Poskładało go. Jakaś pałka. Co ta pałka robi? Co ta pałka robi? Zaraz ją przetestujemy na kimś. Przyjaciółeczek jakiś tutaj.
Kingslayer.
Ale go wybiło! To jest, widzowie, za mocne. Dead? To jest za mocne, widzowie, wam powiem. Kurde, zginąłem z tą pałką. Mogłem strzelać, no ale przynajmniej fajnie się pobawiłem. Zrobiłem tam 2 albo 3 fragi z tej broni, więc jest dobrze. Kucie, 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 kucie. On jest chyba albo na górze. No mówię, że jest albo na górze, albo na dole. Chciałem. Nie, zostaw, nie zostaw. Dead? Kurde, kolejny. Gdzie ja jestem? Nie, a jestem tu. Chciałem wam też powiedzieć, żebyście wpadali na kanał do Vexiego i do Aestry, bo robią bardzo fajne odcinki z gier i fajne serie też robią. I po prostu wam doradzę, żeby tam do nich wbić, też pooglądać ich, dać im suba.
1 minute remaining.
Więc no, za to będę wam bardzo wdzięczny. Jak im tam dacie jakiegoś lajka pod filmem, komentarz, też im dacie suba. O, to jest on, który mi zabrał pałkę wcześniej. Chodź. Chodź, ja cię muszę zabić. O! A!
Kingslayer.
Zginąłbym. Mniam, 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 mniam. Dobra, dobra. Głowa? Dead? Będzie double kill? Kurde. Dobra, fokusuj się na tamtego ziomka. Fokusuję się na niego. Chodź tu.
Game over.
Dobra, wygraliśmy. Co prawda się wywaliłem za zero, no ale wygraliśmy, no wygraliśmy, no.
Victory.
Zwycięstwo! To jest takie... Albo głowy same dało. Dobra, jeżeli odcinek wam się spodobał z tej gry, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem.